Dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję bardzo, Paulina, za wprowadzenie. Zaczynamy, zaczynamy oczywiście prezentację od um, omówienia tak w skrócie, czym, czym będziemy się zajmować, o czym będziemy mówić. Przede wszystkim jedna z dużych zmian wynika z aktualizacji Android jedenaście. Wymusza to pewne zmiany w funkcjonowaniu trybu Device Owner i Device Admin. Poza tym wprowadzono, wprowadziliśmy nowy, nowy szablon polityk. Chodzi o polityki COSU, które będą umożliwiały dużo łatwiejsze skonfigurowanie urządzeń działających w trybie kiosk. Pewne, pewne usprawnienia także w funkcjonowaniu aktualizacji Zebra za pomocą usługi LifeGuard. Dodatkowo rozszerzony enrollment urządzeń z macOSem, no i kilka nowych, kilka nowych usprawnień interfejsu, kilka nowych akcji i nowych informacji, które możemy zobaczyć na widoku szczegółów urządzenia. Przede wszystkim, jeśli chodzi o zmiany wynikające z najnowszej wersji Androida, czyli Androida jedenaście, pewne, w pewnym stopniu zmienia to funkcjonowanie profilu do pracy, a co za tym idzie trybu, trybu Cope. Skutkiem tego jest rozdzielenie, rozdzielenie Base Agenta. Od tej pory jakby będzie rozwijany FAMOC Base Agent dla Androida osiem i nowszych wersji. Będzie to oczywiście wersja wspierana właśnie dla tych urządzeń i umożliwiająca funkcjonowanie w trybie Device Owner lub B Y O D. Natomiast dla urządzeń z Androidem sześć i siedem będzie funkcjonować cały czas jakby dotychczasowa wersja FAMOC Base Agenta pięć dziewięć z taką dodatkową anotacją pięć dziewięć jeden. No i będzie to urządzenie, właśnie wersja Base Agenta przeznaczona dla, dla tych urządzeń i urządzeń funkcjonujących w trybie Device Admin. Warto pamiętać o tym, że w związku właśnie z tymi zmianami i w pewnym stopniu funkcjonowanie trybu Cope zostanie zmienione. Od FAMOC pięć dziesięć nie będzie już możliwości utworzenia profilu do pracy na urządzeniach z Androidem jedenaście w trybie Device Owner. Kolejna nowa rzecz to dodatkowy szablon polityk. Będą to polityki COSU. COSU, czyli skrót oznaczający Corporate Owned Single Use. Dla tych z Państwa, którzy mogą tego nie wiedzieć, to urządzenia funkcjonujące w tak zwanym trybie kiosk, czyli obsługujące jedną bądź wybraną aplikację wraz z, jakby z ograniczeniami dotyczącymi użycia urządzenia w innych jakby celach niż to, do którego ono zostało skonfigurowane. W ramach tego szablonu mamy oczywiście standardowe ustawienia, czyli ustawienia podstawowe, grupy, elementy, a opcja, która pojawia się nowa, to właśnie ta sekcja ustawienia trybu COSU. No i są to opcje specyficzne, typowe dla, dla właśnie trybu kioskowego. Przede wszystkim możemy tutaj wybrać tryb blokady, może to być FAMOC Launcher z listą dozwolonych aplikacji lub konkretna aplikacja. Wprowadzamy pakiet, wprowadzamy nazwę pakietu tej aplikacji i ona będzie uruchamiała się w trybie kioskowym na urządzeniu. Dodatkowo mamy możliwość oczywiście zarządzania kontrolerami, tak aby w ramach funkcjonowania tego urządzenia nie było możliwości zmieniania, modyfikowania jakichś ustawień i mamy tutaj możliwość zablokowania przycisku głośności, klawiszy, czy też na przykład powiadomień. Przez to jakby funkcjonowanie urządzenia w trybie COSU powinno przebiegać niezakłócone. Tryb COSU można oczywiście dodać za pomocą pojedynczego enrollmentu, rejestracji Zero Touch lub, tak, lub, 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 lub rejestracji, lub rejestracji Zero Touch i tak to wygląda na ekranie dodawania urządzenia. Dodając pojedyncze urządzenie, w tym kroku będziemy mieli tutaj możliwość wyboru metody dodawania. No i jak widzimy, mamy tryb Kobo, tryb B Y O D i tryb COSU. Nowa opcja, ta zaznaczona na niebiesko, powoduje ono utworzenie tak zwanego urządzenia dedykowanego. W poprzedniej wersji Famoca, w Famocu pięć dziewięć, dodaliśmy obsługę usługi Zebra LifeGuard, czyli aktualizacji bezpieczeństwa dla urządzeń firmy Zebra. Polega to oczywiście na dostarczaniu, dostarczaniu aktualizacji systemu operacyjnego na urządzenia Zebry i zaktualizowanie oprogramowania bez konieczności jakby fizycznego posiadania urządzenia przy sobie. W FAMOC manage pięć dziesięć ta opcja została dodatkowo rozszerzona. Mamy możliwość dodania i określenia dokładnego adresu U R L. Wchodząc w ustawienie organizacji, tam konfigurujemy właśnie aktualizację i tą usługę LifeGuard dla Zebry. Będzie tam możliwość dodania właśnie określonego adresu U R L, z którego plik aktualizacyjny zostanie pobrany i zainstalowany na urządzeniu.
Zależy nam również na tym, aby, aby w coraz większym stopniu i w coraz większej gamie obsługiwać urządzenia, urządzenia firmy Apple. Dlatego też wprowadziliśmy ulepszoną, usprawnioną obsługę enrollmentu urządzeń macOS w trybie, w trybie D E P oczywiście, czyli, czyli, czyli w trybie grupowej, grupowego dodawania, dodawania urządzeń, urządzeń Apple'owych. Mamy teraz możliwość ustawienia tego, ustawienia tego konta, zdefiniowania konta administratora lub konta użytkownika i dodatkowo zarządzać też dostępami i uprawnieniami określonych użytkowników czy też administratorów. Kolejna nowa funkcja to synchronizacja kontaktów, nazwana tutaj tak ad hoc. Do tej pory synchronizacja kontaktów przebiegała na podstawie ustalonego harmonogramu. Harmonogram mogliśmy ustalić w ramach szablonu polityki. Obecnie mamy możliwość synchronizowania kontaktów ręcznie, wymuszenia takiej synchronizacji z menu szybkich, szybkich operacji. Możemy to wykonać zarówno dla pojedynczego, jak i dla wielu urządzeń, zaznaczając je, wybierając menu szybkich, szybkich akcji opcję synchronizuj kontakty i klikając wykonaj, synchronizacja zostanie przeprowadzona na urządzeniu. Kolejna nowa operacja to jakby cała, cała, cała tutaj nowa grupa operacji dotycząca instalacji bądź dezinstalacji agentów. Na urządzeniu mamy możliwość ręcznego w tym momencie właśnie instalowania zarówno agenta bazowego, jak i wszystkich agentów wchodzących w skład, wchodzących w skład FAMOC-a, czyli agenta zdalnego dostępu, monitora lokalizacji, monitora użycia lub rozszerzenia agenta bazowego. Również możemy oczywiście tutaj zarówno zainstalować, jak i odinstalować ręcznie, jeśli istnieje taka potrzeba, dowolnego agenta na konkretnym określonym urządzeniu. Kolejna nowa operacja to możliwość wygenerowania protokołu przekazania bądź wycofania środka trwałego, czyli oczywiście urządzenia, do użytkownika. Korzystając z tej opcji, zaznaczając ją, zaznaczając ją w, wybierając, wybierając tą opcję, po zaznaczeniu, po zaznaczeniu jednego bądź kilku urządzeń mamy możliwość wygenerowania takiego właśnie protokołu w postaci pliku P D F.
Ten, ten protokół wygląda mniej więcej w taki sposób. Taki jest szablon tego protokołu. Zawiera on podstawowe informacje, takie jak numer I M E I, numer karty SIM, dane osoby przejmującej i datę. I na, na podobnej zasadzie możemy też wygenerować protokół wycofania, wycofania urządzenia. Mamy tutaj możliwość wygenerowania takiego protokołu zarówno dla jednego urządzenia, jak i dla kilku urządzeń. Dużej zmianie uległ też proces dodawania aplikacji. Obecnie klikając, przechodząc do sekcji, do sekcji aplikacje w interfejsie i klikając opcję dodania aplikacji, wyświetli nam się takie właśnie okienko, jakie widzimy tutaj na ekranie. W pierwszym kroku oczywiście wybieramy platformę, czy ma być to aplikacja androidowa, Apple'owa, czy też na inne systemy operacyjne. W zależności od wybranej aplikacji, wybranego, wybranej platformy, dalsze kroki będą się różnić, natomiast będą to różnice nieznaczne. Oczywiście mamy możliwość zarówno dodania i wyszukania i dodania aplikacji z sklepu Google Play Store, jak i sklepu App Store Apple'owego. W kolejnych krokach możemy też przypisać dodaną aplikację do określonej grupy użytkowników, udostępnić ją w sklepie firmowym, skonfigurować jej ustawienia właśnie w sklepie firmowym i, i cały proces powinien teraz przebiegać dużo prościej. Wydaje mi się, że jest, że jest w bardzo fajny sposób ułatwiony i, i przede wszystkim szybki. Mamy, mamy tak naprawdę tylko jedno okienko i krok po kroku wszystkie ustawienia aplikacji możemy sobie tutaj w dosyć prosty sposób skonfigurować. No i oczywiście mamy też możliwość wgrania własnej aplikacji, tak jak, tak jak było to wcześniej, na przykład z pliku A P K, po prostu dodanie aplikacji ręcznie wraz z ręcznym wprowadzeniem wszystkich konkretnych, niezbędnych danych danej aplikacji. Zmianie uległ też widok zarządzanej konfiguracji dla urządzeń Android. Obecnie wygląda to w taki sposób, tak jak widzimy tutaj na screenie. To, co, to, to, co jest na przykład bardzo, bardzo, powinno być bardzo pomocne, to wprowadzenie opcji szukaj. Dzięki temu dla aplikacji, które, które jakby mają zarządzaną konfigurację umożliwiają, umożliwiającą bardzo wiele zmiennych, możemy wyszukać sobie tutaj za pomocą tego właśnie tej, tej, tej funkcjonalności, wyszukać konkretne ustawienie, które interesuje nas w tym momencie i powinno być to, powinno być to w tym momencie dużo prostsze.
Wydaje się, że, wydaje się, że ta, ten, ten, ten nowy widok powinien zdecydowanie usprawnić i ułatwić obsługę właśnie zarządzanych konfiguracji dla urządzeń androidowych. Dzięki czemu jest ona, jest ona dużo bardziej czytelna i, i funkcjonalna. Kolejna nowa rzecz to dodatkowa zakładka w widoku szczegółów urządzenia. Jest to zakładka, jest to zakładka agenty. Możemy sobie tutaj przyjrzeć dokładnie, jaki, jakie, jakie agenty zainstalowane są na danym urządzeniu. Wraz oczywiście z nazwą, wersją, datą utworzenia. No i możemy też jakby z tego, z tego poziomu agenta zainstalować bądź odinstalować, klikając na to menu składające się z trzech kropeczek. I kolejna, i kolejna funkcjonalność, już, już tak naprawdę rzecz ostatnia, to dodatkowe usprawnienia, takie bardziej już od strony tutaj administracyjnej można powiedzieć. Przede wszystkim jest to nowy Endpoint Web Service, który umożliwia zarządzanie aplikacjami. Oczywiście co za tym idzie, wprowadzono też nowe uprawnienia, dzięki czemu można ograniczać dany endpoint dla konkretnych, dla konkretnych użytkowników. Dodatkowa rzecz również to zewnętrzny katalog Apache dla Apache dla agentów i aplikacji na Androida. Powinno to pozwolić zmniejszyć, zmniejszyć obciążenie serwerów. Dzięki temu wszystkie aplikacje i agenty będą przechowywane w zewnętrznym katalogu Apache. Oczywiście wsparcie urządzeń na bieżąco wraz z pojawiającymi się nowymi, nowymi urządzeniami, nowymi modelami. Na bieżąco staramy się tutaj aktualizować i wspierać całą listę urządzeń, które, które w ostatnim czasie się pojawiały. I na tej liście mamy tutaj między innymi kilka urządzeń Hammera, Huawei, Lenovo czy też Zebry. I również, co ważne, oczywiście zapewniamy pewne, pełne wsparcie dla systemów iOS trzynaście sześć i iPadOS trzynaście sześć. I to była ostatnia informacja, którą, którą, którą chciałem dziś przekazać. Dziś tak dosyć, dosyć szybko i sprawnie to przeszło, natomiast funkcjonalności na pewno jest sporo i warto, warto się z nimi zapoznać. Zerknę teraz jeszcze oczywiście w czat i sprawdzę, czy są jakieś dodatkowe pytania, które być może się pojawiają. Także nie będziemy jeszcze, nie będziemy jeszcze kończyć, ponieważ widzę, że Pojawiają się nowe, nowe pytania jeszcze. Zakładka Agenty, panie Krzysztofie, znajduje się w tym miejscu. Już chcę tutaj udostępnić ten, ten slajd. Tak, przechodząc w szczegóły urządzenia, poniżej, jakby w dolnej, w dolnej części ekranu mamy te poszczególne zakładki, takie jak status, status urządzenia, podstawowe parametry i tam właśnie powinna znaleźć się również zakładka agenty.
Nawet nie musimy.
Okej, rozumiem, rozumiem. Sprawdzimy to, dlaczego, dlaczego to się nie, nie wyświetla. No, po, po update'cie powinna ta, powinna ta opcja się pojawić.
Anonimowe,
Tak, jeśli, jeśli system został zaktualizowany do wersji pięć dziesięć, no to ta zakładka powinna być, powinna być widoczna. Jeśli, jeśli nie funkcjonuje tak jak, tak jak tutaj to opisuję, no to zgodnie z tym, co napisał Michał, proszę o kontakt z, z supportem.
I na tej podstawie
Dobrze, widzę w takim razie chyba już więcej pytań nie ma. Jeśli, jeśli oczywiście jakieś się pojawią, to proszę kontaktować się tutaj można bezpośrednio ze mną lub z naszym zespołem pod adresem presales małpa famoc kropka com lub też z naszym działem supportu support małpa famoc kropka com.
Prezentacja oczywiście będzie, będzie udostępniona na naszym kanale YouTube'owym, także gdyby ktoś z Państwa jeszcze chciał sobie ponownie, ponownie jakąś informację sprawdzić, przesłuchać, to już na pewno prawdopodobnie jutro będzie, będzie to na kanale YouTube'owym dostępne. Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu bardzo za obecność i za uwagę. Mam nadzieję, że przekazane informacje były, były dla Państwa pożyteczne i ciekawe. I życzę miłego dnia i do usłyszenia przy kolejnej części, kolejnej wersji FAMOCa. Spotkamy się prawdopodobnie za około, za około miesiąc. Dziękuję bardzo jeszcze raz za uwagę. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.